21 lutego 2026 roku i dzisiaj myśli przytulne po raz 2148. Witam Cię bardzo serdecznie i ciepło i bardzo, bardzo życzliwie od prawie 6 lat codziennie na żywo, właśnie w tej przestrzeni przytulnego domku. A jako że dzisiaj jest ósemka na końcu, to chciałam zacytować słowa Danuty Szaflarskiej, znakomitej aktorki, która urodziła się w 1915 roku, a odeszła w 2017, przeżywszy 102 lata. No i właśnie w takim jeszcze w dobrej kondycji umysłowej, fizycznej, tak mi się wydaje. W każdym razie, cóż takiego Danuta Szaflarska powiedziała, czym chciałabym się podzielić? Ano właśnie takimi słowami. Ludzie często mnie pytają, co zrobić, aby tak długo żyć. Nie wiem. Ja nie robię niczego specjalnego. Po prostu kocham życie we wszystkich jego barwach, odcieniach i cieniach. Życie jest cudem zawsze. I myślę sobie, że warto te słowa wziąć do siebie, przyjmować to, co się dostaje, ze wszystkim właśnie tym, co życie nam przynosi. Dobrze jest też w sobie wyrobić taką tarczę obronną, że kiedy pojawiają się trudne sytuacje w naszym życiu, to warto otoczyć się dobrymi ludźmi, warto się otoczyć dobrymi myślami, którymi otaczają nas bliżsi i dalsi, bo życie ma swoje blaski i ma swoje cienie. I czasem, kiedy przychodzą właśnie te cienie, ciemności, to dobrze jest mieć to w sobie światełko, że skończy się ta ciemność i po ciemności przyjdzie dzień. I takiej refleksji dzisiaj chciałabym z taką refleksją się podzielić, żeby kochać to życie, bo życie jest cudem, takie jakie jest. Czasem jesteśmy na górze, czasem na dole. Czasem są właśnie te wszystkie barwy i odcienie i cienie. I tyle z myśli przytulne na dzisiaj, tak? Słucham? Telefon, proszę. Tutaj telefon jest, a po co mam pokazać?
Naklejka.
A naklejkę?
Just find it.
A, just find it. Tutaj jest naklejka mojego syna, który mi właśnie pokazał. Just find it. Chcesz coś dodać tutaj do tego?
Polecam. 10 na 10. Just find it.
Co to znaczy just find it?
To jest biznes mojego kolegi.
A, okej. Także właśnie tyle. Zostawiam dzisiaj z taką refleksją, że Żeby przyjmować to życie właśnie, żeby kochać to życie i kochać to, co się ma, bo wtedy miłość napędza nas do tego, że możemy działać, możemy się cieszyć, możemy się dzielić tym, co w nas jest dobrego. I tak jak Danuta Szaflarska powiedziała, po prostu kocham życie we wszystkich jego barwach, odcieniach i cieniach. Wszystkiego dobrego i cudownego. I ten cytat znajdzie się na Facebooku Przytulny Domek, gdzie będzie można do niego wrócić, sobie zapisać, bo naprawdę jest piękny i myślę, że z Danuty Szaflarskiej można czerpać inspirację. Wszystkiego dobrego. No i jakaś jest znowu trudność. Bo myślę też, że kiedy kochamy to nasze życie, to jesteśmy w stanie przeżyć jak najdłużej.